Jestem zdruzgotany, naprawdę zdruzgotany poziomem sędziowania. To jest nieprawdopodobne. Wyszliśmy naprawdę z głębokiego średniowiecza, przeszliśmy tak daleką drogę, wyszliśmy z różnych momentów, ale ja nie umiem pewnych rzeczy zrozumieć. Dla mnie interpretacja przepisów, doprowadzenie do sytuacji takich zagrażających zdrowiu moich zawodników, akcje wielokrotnie nieprzerywane. Jest to dla mnie absolutnie niezrozumiała sytuacja, co się dzisiaj stało. Ja bym chciał tego pana sędziego zaprosić do mojej szatni, niech zobaczą, jak moi zawodnicy są zdruzgotani po tym meczu. Wiele, wiele, wiele decyzji było bardzo kontrowersyjnych i dziwię się, że to jest, że nie wiem, czy my jesteśmy jakimś klubem, który można uderzać, bić i tak dalej. Dla mnie to jest naprawdę niezrozumiałe. Szacunek na pewno należy się dla zespołu przeciwników. Gratuluję pierwszego miejsca, zasłużone pierwsze miejsce, bardzo ciekawy styl gry, bardzo dobra praca, życzę awansu, ale na pewno ja nie mogę przymknąć oczy na takie rzeczy, bo uważam, my jesteśmy krytykowani, my się rozliczamy, prezesi nas rozliczają i jeżeli my się nie będziemy ze swoich błędów rozliczać, z takich momentów naprawdę to wrócimy do tego średniowiecza, gdzie byliśmy jeszcze 30 lat temu. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję bardzo, dobranoc. Lewandowski, prosimy o podsumowanie meczu.
Witam wszystkich. Nie zawsze jest tak, że drużyna lepsza wygrywa. W tym akurat spotkaniu zremisowaliśmy, można powiedzieć, tylko i aż, bo przez 90 minut byliśmy zdecydowanie, zdecydowanie lepszym zespołem piłkarsko i stwarzający okazję. Popełniliśmy jeden błąd w pierwszej połowie, który okazał się bardzo kosztowny, bardzo kosztowny, bo później w przebiegu całego meczu było bardzo ciężko rozmontować drużynę z Opola i naprawdę bardzo dobrze się bronili całym zespołem w polu karnym. Naprawdę postawili ten autobus i ciężko było go otworzyć. Na pewno chwała moim chłopakom, chwała zespołowi za to, że przez 90 minut plus doliczony czas gry widziałem, że nienawidzą przegrywać i dążyli do tego, żeby strzelić tą bramkę. I naprawdę ta gra, ten upiór, można powiedzieć, przez 90 minut zostało nagrodzone w ostatniej sekundzie i naprawdę jesteśmy zadowoleni z tego jednego punktu, bo na pewno żeśmy zasłużyli na więcej, aczkolwiek no, ten jeden punkt też bardzo, bardzo szanujemy, patrząc na okoliczności. I Tak jak wcześniej powiedziałem, dziękuję chłopakom tutaj za to, że walczyli, że grali przede wszystkim w piłkę, bo uważam, że zasłużyli na ten minimum punkt, który patrząc tutaj na tabelę dodany jest zawsze dodanym. Teraz na pewno czeka nas od nowa regeneracja i bardzo daleki wyjazd do Olsztyna, w którym musimy się dobrze zmobilizować i skoncentrować i przygotować na bardzo ciężki, ciężki pojedynek. Także jeszcze raz dziękuję zawodnikom za to, że dążyli, żeby tutaj zespół z Opola nie wywiózł 3 punktów z naszego terenu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.